Hejka, hejka, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale Michał Cal, ToTenDom. Słuchajcie, bardzo ważny komunikat dla Was. Doszliśmy do takiego momentu w naszej firmie, konkretnie w dziale projektowania wnętrz, gdzie stwierdziliśmy, że czas na prawdziwą rewolucję. Tak? Przez ostatnie lata sprzedaliśmy ponad 500 projektów dla fliperów i deweloperów i przez ten cały czas zwiększaliśmy jakość naszych produktów. Jeśli znacie naszą firmę, no to wiecie, że jakość naszej wizualizacji, jakość naszych projektów, jakość obsługi klienta jest na bardzo wysokim poziomie. Na początku takie podejście do tematu wiązało się z dużymi kosztami i z dosyć długim okresem oczekiwania na taki projekt. Natomiast bardzo szybko poradziliśmy sobie z tym czasem oczekiwania i tak naprawdę on zszedł do 2 tygodni realizacji pełnego projektu, a nawet uruchomiliśmy specjalny program taki dla tryb ekspres, dla fliperów, którzy potrzebują projekt na wczoraj. Realizowaliśmy takie projekty w 4 dni. Dalej to zresztą robimy. Najcięższym jakby produktem, najcięższym wyzwaniem było jakby zmniejszenie ceny, tak, żeby to było i w dobrej jakości, i szybko, i jeszcze dosyć tanio, co też zostało osiągnięte. Było to najtrudniejsze wyzwanie, dosyć długo tutaj z moim wspólnikiem Robertem Szejcą tym pracowaliśmy. Udało nam się też zmniejszyć koszt wizualizacji o połowę, bo tak naprawdę nasz ten pierwszy produkt, który od kilku lat puszczaliśmy, zawsze chodził w cenie 3300 netto, natomiast udało się tą cenę tych wizualizacji mieszkania na flipa zmniejszyć do 1990 zł, tak, taką cenę dzisiaj macie netto w naszym biurze projektowym, więc te trzy wszystkie aspekty się udało nam zrealizować. I tak sobie pomyśleliśmy, co dalej. Można tak tym kręcić, robić to dalej, to się sprzedaje, jest dział handlowy, jest dział projektowy, wszystko hula. Ale może zróbmy coś jeszcze. No to może wyjdźmy za granicę. Zaczęliśmy wychodzić za granicę, realizować pierwsze projekty za granicą. No ale jeszcze nam mało. Co wykombinować, jak rozłożyć wręcz ten produkt, być może nawet konkurencję na łopatki. Jak spowodować, żeby było jeszcze szybciej, żeby było jeszcze taniej. Jak zrobić projekt, który jest realizowany w super jakości, który jest realizowany w 4 dni robocze, jest realizowany za niecałe 2000 zł. Jak zrobić, żeby był zrealizowany natychmiast, żeby był zamiast za kilka tysięcy, to był za kilkaset złotych i żeby był w zachowanej jakości. Popatrzyliśmy na ilość projektów, jaką sprzedaliśmy. Sprzedaliśmy 500 projektów dla Was. To przekłada się na sumę kilku tysięcy wizualizacji. I chyba miałem jakiegoś takiego dobrego duszka za mną, który podszeptał mi do ucha: takie zdanie: nie sprzedawaj praw autorskich. Czyli każdy nasz projekt, który był sprzedawany, sprzedawany był z zachowaniem praw autorskich dla nas, co powoduje, że każdy z tych produktów możemy sprzedać jeszcze raz. Więc w związku z tym powstała platforma gotowych projektów dla Was, kilka tysięcy wizualizacji. Co za tym idzie, w tej bazie znajdziecie też kilkaset list materiałowych. Lista materiałowa nasza taka wygląda, że wchodzisz sobie w taką listę, widzisz wszystkie produkty, które trzeba kupić, żeby wyremontować swoje mieszkanie, masz cenę, sumę tych kosztów oraz linki do sklepów, klikasz, przenosi cię na stronę sklepu, gdzie taki materiał, taką płytkę, taką kabinę prysznicową, taką baterię masz kupić. I tak naprawdę zapraszamy Was do wejścia, kliknięcia w link, który znajdziecie w opisie filmu, w komentarzu i do obejrzenia sobie tej platformy. Tak? Ona już jest gotowa, możecie na nią wejść, możecie już zasubskrybować. Tak? Tutaj będziemy działać na subskrypcjach miesięcznych. Myślę, że to jest świetny produkt dla pośredników, którzy stale potrzebują, ale tanich rozwiązań dla prezentowania nieruchomości, które sprzedają. Dla fliperów, którzy niekoniecznie potrzebują mieć wizualizacje idealnie dopasowane do swoich nieruchomości, zszyte na miarę. Tak naprawdę w przypadku wygenerowania kilkuset wizualizacji, uwierzcie mi, że te rzuty mieszkań, te układy mieszkań się powtarzają, więc znajdziecie na tej stronie mnóstwo wizualizacji, które pasują do Waszego układu. Sprzedajemy te wizualizacje, oferujemy na naszej stronie te wizualizacje i listy materiałowe na pokoje, już nie na całe mieszkanie, tylko na pokoje. Możecie sobie osobno pomieszać, tak? Salon osobno wybrać, osobno łazienkę, osobno kuchnię, osobno sypialnię, tak? Są to tanie produkty, możecie też dowolnie tym zarządzać, możecie ściągnąć sobie z tej strony samą listę materiałową, nie potrzebujecie wizualizacji. Wchodzicie na stronę, widzicie wizualizację, jak to mieszkanie będzie wyglądało, widzicie te wizualizacje, one są dla Was dostępne i jesteście zainteresowani ściągnięciem tylko i wyłącznie listy materiałowej do remontu, tak? Macie to wszystko ładnie na takiej liście wypunktowane. Kosztuje to grosze w porównaniu do takiego projektu realizowanego na Waszą miarę. Możecie sobie to wszystko dowolnie, sami, w ciszy, wieczorkiem podobierać. Nie musicie się z nami kontaktować, nasz handlowiec nie musi Wam niczego tłumaczyć, nasz projektant niczego Wam nie musi projektować, a jak dostajecie już produkt, to wiecie, co dostajecie, dokładnie wiecie, co dostajecie, bo sami to wybraliście. Nie ma tutaj niespodzianki, że ktoś dla Was coś wykonał, a Ty sobie myślisz, no ładnie, ale to nie do końca jest to, co ja chciałem, tak? Masz dokładnie to, co chciałeś, troszeczkę tak jak w McDonaldzie, tak? Mamy taką powtarzalność, prędkość. Klikasz, za chwileczkę masz na dysku ten produkt. Możesz też kupić same wizualizacje, tak? Wtedy one Ci się ściągną w wyższej jakości. Nie potrzebujesz remontować tego mieszkania, chcesz tylko szybko zrobić ogłoszenie, ściągasz dowolną wizualizację z naszej strony i już masz materiał do robienia ogłoszenia. Na nic nie musisz czekać, do nikogo nie musisz dzwonić, tak? Sam sobie zarządzasz tymi materiałami. Kilkaset list materiałowych, kilka tysięcy wizualizacji czeka na Was na naszej stronce. Bardzo, bardzo gorąco zachęcam Was do wejścia, do przeklikania, do obejrzenia, zainspirowania się i będzie mi niezmiernie miło, jak będzie tam przybywać subskrypcji. Też jest oczywiście możliwość jakby takiego kupowania na sztuki, tak, niekoniecznie musicie się wiązać z tym w jakichś takich abonamentach, nie wiem, miesięcznych czy tam rocznych, natomiast w tych abonamentach będziecie mieli jeszcze, jeszcze taniej. Więc po prostu tutaj już lepiej chyba się nie da. Super jakość, Totendomowa, do której Was przyzwyczailiśmy, bardzo niska cena, zamiast w tysiącach to w setkach, turbo szybki czas realizacji, bo tak naprawdę natychmiastowy. Czego chcieć więcej? Jeszcze raz bardzo gorąco Was zapraszam do przeklikania. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Hejka!